Dzień dobry. Dzisiaj będziemy robić ślimaka. Do ślimaka potrzebne nam będzie wycięte koło z wybranego koloru. Wycięte dwa koła, czyli w sumie mamy trzy, tylko te są mniejsze w porównaniu do tego, żeby można je było tu przykleić. Tutaj namalowałam takie skorupkę ślimaka, imitację. No i oczy naszego ślimaka. Duże koło składamy na pół. O, mamy taki stojaczek. U mnie się trzyma. Może być to bardziej złożone, może być to mniej. W każdym bądź razie taka kołyska nam się z tego robi. Tak? Super. Teraz zajmujemy się tymi dwoma żółtymi w moim przypadku kółkami. To jest skorupa ślimaka. I smarujemy ją klejem. O, tak właśnie dokładnie w miarę, na ile jest to możliwe. Przyklejamy ją na tej właśnie złożonej niebieskiej części. Przyklejamy ją po jednej stronie. O, tak to u mnie wygląda. Druga strona jest jeszcze pusta. Teraz po drugiej stronie robimy to samo. Bierzemy drugie mniejsze koło, smarujemy klejem. Smarujemy klejem. I przyklejamy po drugiej stronie. O. O. Tym sposobem mamy już podwójnego ślimaka. Rozkładamy go troszeczkę. O, dalej on nam się rusza, super. I mamy coś takiego. Teraz przyczepiamy mu jego, przyklejamy mu jego oczy. Jego oczy będą tutaj. O, drugie oko. Smarujemy klejem. Proszę bardzo. O, coś mi się tu nie posmarowało. O. Przyklejamy drugie oko. Markerem rysujemy mu buźkę. I taki oto prosty ślimak gotowy. O, tak będzie nam stał. Proszę. Dziękuję bardzo.